Dzisiejszy odcinek programu Super Tenis powinien się nazywać chyba Super Magda, bo Magda Linette naprawdę dała czadu na Australian Open. Przemek Ofiara, witam serdecznie. Będziemy dzisiaj wychwalać, będziemy dzisiaj dyskutować o fantastycznej postawie, fantastycznej grze Magdy Linette, która awansowała do ćwierćfinału Australian Open. Jest ze mną tradycyjnie Michał Chojecki. Cześć, Michał.
Cześć, dzień dobry.
Michał, no, przed tym meczem mówiliśmy, że ciężko będzie Magdzie Linette w, w meczu z Caroline Garcią, która po odpadnięciu Ons Jabeur i e, Igi Świątek z Australian Open, no to była jedną z faworytek do wygrania całego turnieju. Co się stało tam na, na kortach w Melbourne?
No po prostu Magda zagra znowu wspaniale, a, a Caroline Garcia, duża w tym zasługa Magdy, zagrała znacznie poniżej swoich możliwości. Chociaż mecz się zaczął tak, że myślałem, że naprawdę będzie bardzo szybka, szybka porażka zero trzy, Magda taka troszkę niepewna, Garcia nakręcona, no ale potem Magda znowu, znowu zaczęła naprawdę grać wspaniale. Przede wszystkim świetny serwis, genialna gra w defensywie, ale też bardzo umiejętne przejmowanie inicjatywy, wywieranie presji na, na Garcia. Garcia miała cały czas bardzo mało czasu na to, żeby się ustawić, żeby, żeby przywalić te swoje potężne uderzenia z głębi kortu. No i Magda naprawdę w pełni zasłużenie wygrała.
Gra Garcii, jak już zdążyliśmy się przekonać w ostatnich meczach, również w tym meczu z Igą Świątek, który, który wygrała, jest zależna od serwisu w dużej, dużej mierze. Ona wali mocno, potężnie z tego serwisu. Natomiast em, tylko czterdzieści dziewięć procent trafionego pierwszego podania Garcii. Więc trafił się też słabszy mecz Garcii przy okazji.
Tak, no. Znaczy tak, znaczy no troszkę nie chciałbym tutaj jakoś ujmo, um, umniejszać zasług Magdy, bo naprawdę to był kapitalny mecz Magdy, no ale no nie ma, nie, nie ma co ukrywać, Caroline Garcia rzeczywiście zagrała słabiej, ale ja myślę, że to też y, ta gorsza dyspozycja serwisowa Caroline Garcia, zwłaszcza w, w, tak później jak się ten mecz dłużej toczył, to też wynikała z tego, że Magda po prostu odebrała pewność siebie świetną grą, po prostu widziała, że, że trafiła na zawodniczkę tak świetnie dysponowaną, że, że będzie jej ciężko i to też mogło mieć wpływ na postawę, myślę, że francuski.
Nie umniejszając, tak.
No i też, co ważne podkreślenia, Garcia ma potężny serwis, ale ja myślę, że to, co ją wyróżnia wśród tych czołowych zawodniczek, to jest ten niesamowity niszczycielski return. Ona bardzo głęboko wchodzi w kort, atakuje podanie i z pierwszego, a zwłaszcza z drugiego serwisu rywalek. Natomiast teraz Magda po prostu nie dała jej takiej możliwości. Świetnie serwowała i zresztą sama po meczu podkreślała, że kluczowy właśnie w tym meczu był jej serwis. Mhm. Bardzo wysoki procent pierwszego podania, świetnie takie celne, mierzone te, te pierwsze serwisy i, i tak właśnie główna broń tej Garcii, czyli ten taki bardzo, bardzo niebezpieczny return, po prostu została zneutralizowana.
Dużo błędów też popełniała w tym meczu Garcia. Wiadomo, że sport to statystyka, więc troszkę tutaj przytoczę.
Mm.
trzydzieści trzy niewymuszone błędy przy dwudziestu siedmiu winnerach Garcii. Natomiast nieomylna niemal była Magda Linette. czternaście zaledwie niewymuszonych błędów, czyli połowa tego, co, co Garcia. Tak. Czyli to, że po prostu Magda zachowała taką nieomylność, nie myliła się zbyt dużo, zaledwie czternaście razy przez cały mecz, to jest bardzo mało.
Tak, ale to też, no, pamiętajmy, że to też wynika trochę ze, ze stylów gry tych dwóch tenisistów. Garcia to jest taki styl bardzo agresywny właśnie, o, oparty właśnie na tym takim no, szukaniu bardzo szybko uderzeń kończących.
Ryzykant też.
Natomiast teraz tych uderzeń kończących było stosunkowo mało, bo po prostu psuła i psuła. No ale to też, jeszcze raz podkreślę, była duża zasługa Magdy, która, która umiejętnie też sama wywierając presję, jakby zmniejszając ten czas reakcji na kolejne uderzenia francuski, no te błędy poniekąd wymuszała.
Czy Magda jest zawodniczką silną psychicznie? Nie, nie utrudni jej sytuacji w, w, w ćwierćfinale, w kolejnym meczu fakt, że zaszła aż tak daleko, że ta presja na jej plecach, ten plecak będzie, będzie bardzo ciężki.
Znaczy tak, no fani Magdy Linette doskonale <laughs> wiedzą, że jeżeli chodzi o jej taką odporność mentalną, no to z tym bywało bardzo krucho. Magda bardzo dużo meczów przegrywała, zresztą to jak sama, no myślę, że nie będzie tutaj mówić, że, że, że gadam głupoty, no przez to po prostu, że, że się sypała psychicznie, no nie potrafiła domykać spotkań albo w trakcie po prostu mentalnie jakoś się roz, rozklejała. Natomiast sama ona powiedziała, że w momencie, no to też ciekawe słowa jak na trzydziestojednolatkę rocznikowo, że ona się czuje, że, że, że to jest ten moment, w którym ona dojrzała, że uspokoiła się emocjonalnie. Teraz śmiesznie mówiła, był taki mecz jakiś w mniejszym turnieju, w którym grała z jakoś dużo niżej notowaną, mało znaną zawodniczką, która jak zaczęła jej sprawiać problemy, to Magda po prostu się rozkleiła, prawie się popłakała, zaczęła się bardzo tak denerwować, aż, aż, aż jej trenerzy byli zdziwieni. Natomiast ona mówiła, że ten mecz, w którym aż tak bardzo jakby ta mentalnie się posypała, był takim pewnym momencie pewnego rodzaju przełomem. Mhm. Że ona nagle jakby stwierdziła, że no dobra, już czas dojrzeć i jakby no, od tego czasu zupełnie lepiej kontroluje emocje i ona też właśnie mówi, że, że na tej drodze właśnie do ćwierćfinału Australian Open bardzo ważna była też jej dużo inna postawa mentalna w porównaniu do tego, co było do tej pory. No to, to jest zupełnie inna Magda, bardzo pewna siebie, nie, nie stresująca się tak. Co prawda też bywają te nerwowe końcówki, bo tak samo było i w meczu z Aleksandrową, wcześniej z Anett Kontaveit, że ta przewaga topniała, że Magda <laughs> widać było, że jednak ten stresik się jej zaczął udzielać, no ale mimo to jakby tą przysłowiową kropkę nad i postawiła w obu tych meczach po, postawić.
Nie ukrywajmy, Michał, że w ostatnim czasie, w ostatnich programach Super Tenis dużo więcej czasu poświęcaliśmy Idze Świątek i Hubertowi Hurkaczowi, za co szczypali nas mocno nasi e, widzowie, e, że, że tak mało o, o Magdzie w naszym programie.
Tak.
No więc e, dziś o Magdzie, bo Magda na to e, zasłużyła. E, pewnie wielu widzów doskonale zna e, sylwetkę Magdy, wie o niej wszystko. Natomiast pewnie są też tacy, którzy chcieliby poznać jakieś ciekawostki na, tem- na, na, na temat Magdy. Powiedz, co ty wiesz o Magdzie.
No Magdzie <laughs> wiem dość dużo, więc nie, nie wiem, ile mamy czasu.
Dużo mamy.
No Magda bardzo ciekawa postać, bo ona bardzo dużo czasu spędza w Chorwacji, tam pod okiem jej trenera Izo Zunicia. Zresztą parę lat temu też zdradziła, że to jest jej partner życiowy. Nie wiem, czy dalej są razem, ale, ale w każdym razie chyba dwa lata temu nawet w wywiadzie na stronie W T A Tour, czyli tej oficjalnym serwisie kobiecego tenisa, powiedziała, że już są parą z Izo Zuniciem. No i tam bardzo dużo czasu spędza właśnie albo w Chorwacji, zresztą płynnie mówi po chorwacku, bardzo, bardzo dobrze w tym języku się porozumiewa, albo w Azji, gdzie, gdzie Izo Zunić ma takie po prostu akademia tenisowe i tam, i tam Magda bardzo dużo e, trenuje, chyba w Chinach głównie. No, ciekawa postać, e, jeśli chodzi o jej nazwisko, bo też dużo ludzi się tym interesuje, pytali ją o to.
Właśnie, czy to jest rodzina Karola Linette?
<laughs> Nie, nie, to nie jest rodzina Karola Linettego, natomiast Magda powiedziała się taką ciekawą rzecz, że, że w czasach napoleońskich, kiedy ta armia francuska e, przechodziła przez, przez Polskę, po prostu jakiś tam przodek Magdy e, Francuz się zakochał i, i tak po prostu...
<laughs> Karola, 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 Karola Linettego.
E...
Ale u Karola Linettego właśnie taka sama historia.
Tak?
Tak.
A to nawet nie wiedziałem. No w każdym razie jakieś tam właśnie te czasy, czasów napoleońskich właśnie zdecydowało o tym, że właśnie Magda ma takie nazwisko, mhm. jakie ma.
Porozmawiajmy chwilę o Pliszkowej, mecz ćwierćfinałowy. Będzie bardzo trudno, ale przed, przed Garcią też mówiło się, że będzie tak. bardzo trudno.
Znaczy no, Karolina Pliszkowa to jest taka, jak to się mówi, bestia negra Magdy. Seryjnie ją ogrywa. Jeżeli dobrze pamiętam, to wygrała siedem z ośmiu pojedynków. Natomiast ostatnio właśnie Magda nie dość, że urwała seta Czeszce, to była chyba druga runda U S Open tej ostatniej edycji. To jeszcze to był naprawdę mecz na noże, bardzo zacięty. Tam zaważyło kilka piłek. Magda widać było, że już no, prawie się dobierała do skóry tej Czeszce. Natomiast no, jeszcze raz się nie udało. No, Czeszka to jest taka no, specyficzna tenisistka, potężny serwis, bardzo wysoki procent trafionego pierwszego podania. Ona regularnie bije rekordy, jeżeli chodzi o liczbę asów w sezonie. To naprawdę rok w rok prawie można być pewnym, że, mhm. że Pliszkowa będzie tam y, y, na szczycie albo na jednym z czołowych miejsc. No i też ten właśnie procent pierwszego podania jest o tyle istotny, że to nie jest tak, że, że jak na przykład Aryna Sabalenka, że, że raz trafi, raz popełni podwójne błędy, tylko no, bardzo istotna jest tutaj ta niesamowita regularność tego pierwszego serwisu. Z czym jeżeli Czeszka jest w formie i tym serwisem trafia, naprawdę y, rywalki mają problemy, zwłaszcza takie z mniejszym zasięgiem. Y, no jak, jak choćby Magda, która no wiadomo, warunki fizyczne ma dość, dość stosunkowo skromne w porównaniu z innymi zawodniczkami z czołówki. Natomiast no, Magda, no, prawda jest taka, że Magda w takiej formie jak teraz nie była jeszcze nigdy. No, ona sama mówi, że, że tak dobrze jeszcze nie grała. Widać, no, po prostu uwierzyła w siebie, ta, to przełamanie, jeżeli chodzi o sto, tą sferę mentalną, jest wyraźne. Gra kapitalnie, niesamowicie dobrze się porusza po tych kortach. Te właśnie zawodniczki opierające swoją grę na, na, na sile uderzeń, na tej takiej agresji, ona po prostu umiejętnie wybija z rytmu i kto wie, czy nie będzie to samo właśnie z Karoliną Pliszkową, która jest bardzo taka wysoka, świetnie serwująca, bardzo mocno uderzająca, natomiast jest stosunkowo bardzo mało mobilna, jest bardzo mało zwrotna, bardzo łatwo wymuszać jej błędy. Zresztą Agnieszka Radwańska to słynęła, tak jak bestią negrą.
Magdy jest, jest Pliszkowa, to tak samo Karolina Pliszkowa tak naprawdę przez całą karierę przegrywała z Agnieszką, a, a pokonała ją dopiero jak już Agnieszka była taka schorowana, obolała już u schyłku kariery. Chyba pierwszy raz się udało wtedy tą Iśkę tej Czeszce wysokiej ograć.
Na koniec chciałem cię zapytać, bo pewnie za chwilę wybuchnie y, dyskusja na temat naszego ewentualnego debla na, y, na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu, no bo patrząc na y, debel Iga Świątek, y, Magda Linette, no to chyba wszystkie rywalki muszą się bać.
Znaczy tak, no to by oczywiście była oczywiście ciekawa para. One już grały ze sobą w jakimś chyba turnieju Wielkiego Szlema, już nie pamiętam dokładnie kiedy. Natomiast trzeba mieć jedną rzecz na uwadze, że, że, że oczywiście każdy medal ma tą samą wagę, wszystko jedno, czy to jest w singlu, w deblu, czy w mikście. Natomiast taka za duża kumulacja tych występów to też może odnieść taki efekt przeciwny do zamierzonego. Że właśnie jestem bardzo ciekaw, jak Iga tutaj by to wszystko sobie zorganizowała, Iga i jej sztab, bo na pewno w singlu będzie walczyć, natomiast w mikście oczywiście z Hubertem też, też to była zabójcza mieszanka, co zresztą pokazał ostatnio właśnie występ Polaków w United Cup. Natomiast właśnie ciekawe, czy Iga by decydowała się aż na takie obłożenie, taką jakby kumulację tych meczów i dołożyła sobie jeszcze debla. No, bardzo możliwe, że to co za dużo, to niezdrowo, więc no, to, to po prostu będą już trudne decyzje e, Igi i jej sztabu.
Michał, po meczu ćwierćfinałowym czeskie piwo otworzysz, żeby się radować, cieszyć, czy, czy żeby zapomnieć?
No, ciężko powiedzieć, naprawdę. No, faworytką oczywiście ja nawet nie patrzyłem, jakie są notowania, ale mogę się domyśleć, że jednak Pliszkowa jest faworytką i ona też naprawdę gra świetnie ostatnio, od początku sezonu jest w bardzo dobrej formie. To jest naprawdę taka Pliszkowa z tych czasów, kiedy, kiedy chyba na krótko nawet została liderką rankingu W T A. Natomiast no, Magda też, no, tak, tak jak mówię, no, tak dobrze nie grała i, i za każdym razem przed kolejnymi meczami bukmacherzy, eksperci ją skreślali. Tak przed Aleksandrową też się wydawało, że Magda raczej tutaj przegra. Przed Karoliną Garcią to już w ogóle notowania były zdecydowanie nie, na niekorzyść Magdy.
A teraz to lepiej niech, niech nie wychodzi na kort nawet.
Tak, no, a teraz, no, no jeżeli ograła czwartą rakietę świata, czyli Caroline Garcią, no, zawodniczkę, która była w niesamowitym gazie, mistrzyni W T A Finals, dużo, dużo sukcesów w ostatnim czasie, to dlaczego ma sobie nie poradzić też z, z Karoliną Pliszkową? No Magda to jest właśnie ten czas, w którym ona przełamuje wiele takich barier. No, najpierw był pierwszy awans w karierze do w ogóle czwartej rundy Szlema. Magda wiele razy była w trzecich rundach, ale tej kolejnej fazy nie udało jej się, jej się yy, pokonać, tej kolejnej przeszkody. Teraz już jest ćwierćfinale. No może właśnie przyszedł czas na to, na to zwycięstwo z Pliszkową. Kto wie, naprawdę. No Magda jest w takim gazie, że tu naprawdę nie można żadnego scenariusza wykluczać.
Krótko mówiąc, pewne jest to, że kolejna nie, nieprzespana noc przed nami. No, odeśpimy po finale, mam nadzieję, z udziałem <laughs> Magdy Linette.
Tak.
Dzięki, Michał, za, za dziś.
Dzięki bardzo.
Dziękuję również wam za kolejny odcinek programu Super Magda, przepraszam, Super Tenis. Ehm, widzimy się w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, ehm, łapki w górę dawajcie, bądźcie z nami. Dziękuję bardzo, cześć.